Cześć, dzień dobry. Z tej strony Marta Kamińska. Witam Ciebie w drugim odcinku mojego podcastu serii Wolne Przebiegi. To jest podcast do słuchania wtedy, kiedy wydaje Ci się, że absolutnie nie masz na to czasu. Kiedy jedziesz autem, kiedy stoisz w jakimś gigantycznym korku, jedziesz pociągiem, bierasz swoje dzieci z przedszkola, jedziesz na uczelnię, biegniesz spóźniona do pracy. No właśnie, biegasz, uprawiasz jakiś sport, kroisz warzywa na sałatkę albo sprzątasz. Wszędzie tam zachęcam Ciebie do tego, żebyś włączała podcast Wolne Przebiegi i wsłuchiwała się w coś, mam nadzieję, całkiem wartościowego. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o moich porannych mikronawykach. Ale zanim opowiem Ci o moich porannych mikronawykach, a będzie ich 5, to chcę Ci opowiedzieć o tym, dlaczego nazywam moje poranne nawyki mikronawykami i dlaczego niektóre spośród moich porannych nawyków również nazywam nawykami domino. Moje nawyki nazywam porannymi mikronawykami, dlatego że ja w życiu wychodzę z założenia od niedawna, że nie chodzi o to, żeby działać dużo, ale żeby działać mało i mądrze. I wiesz, ja naczytałam się w swoim życiu wielu książek w stylu co ludzie sukcesu robią przed śniadaniem, albo książka Hala Elroda Fenomen poranka. I po prostu wczytywałam się w to wszystko i chłonęłam to wszystko, że ja o poranku muszę iść biegać 10 kilometrów, jeść owsiankę, potem pić zielone smoothie i tak dalej, i tak dalej. A absolutnie nie o to chodzi, bo w życiu nie chodzi o to, żeby działać dużo, ale żeby działać mało i mądrze. Nie chodzi o to, żeby mieć jakieś ogromne nawyki, ale żeby mieć takie nawyki zbudowane, które będą wspierać twoje codzienne funkcjonowanie, nawet jeśli one będą totalnie małe i totalnie śmieszne będą mogły się wydawać dla otoczenia. Najważniejsze, żeby one tobie służyły. I właśnie dzisiaj o takich moich porannych mikronawykach, które mnie służą, chcę Ci opowiedzieć. Ale tak jak mówiłam, zanim przejdziemy do omówienia tych 5 moich nawyków porannych, to opowiem Ci o tym, jak dzielę te nawyki na dwie grupy. Pierwsze nawyki, które mam zbudowane, to są tak zwane nawyki domino. Nawyki domino. Skąd ta nazwa w ogóle się bierze? Pewnie kojarzysz, że jak to jest z kostkami domino. Jak ruszysz jedną kosteczkę, to powoduje to poruszenie również pozostałych kostek domino. I dokładnie o to chodzi też w tym nawyku. Wykonanie jednego tego nawyku, wykonanie jednej tej czynności powoduje w moim życiu rozpoczęcie po prostu właśnie efektu domino i szeregu innych czynności, które są dla mnie ważne i wartościowe. Po raz pierwszy usłyszałam o nawykach domino, wydaje mi się, że od Andrzeja Tucholskiego. I jestem mu <laughs> bardzo za to wdzięczna.
Na pewno na jego blogu możecie gdzieś tam znaleźć artykuł o nawykach domino, a jeśli nie, to na pewno na moim blogu kopniakmotywacji.pl. Jak wpiszecie w Google nawyki domino, to na pewno coś tam się pojawi, bo wydaje mi się, że kiedyś na początku mojej blogowej historii o tym rzeczywiście pisałam. Ale dobra, zostawmy to i idźmy do drugiego rodzaju moich porannych nawyków, czyli do czegoś mojego ulubionego, czyli do mikrokroków. Mikrokroki. Czym są mikrokroki? Mikrokroki to są takie małe, wręcz śmiesznie małe zadania, których aż głupio jest nam nie wykonać. I to jest moja własna <laughs> definicja, można cytować śmiało. Jak jesteś ze mną na Kopniaku Motywacji dłużej, to doskonale wiesz, że ja często właśnie robię takie akcje motywacyjne, które nazywam mikrokroki i zachęcam nas wszystkich do tego, żebyśmy na przykład, jeśli chcemy uczyć się francuskiego, to żebyśmy zaczęli od tego, że uczymy się jednego słówka z francuskiego dziennie. Jeśli chcemy przeczytać jakąś książkę, jeśli chcemy czytać Biblię, to zaczynamy od tego, żeby czytać jeden werset Biblii. Jeśli chcemy ćwiczyć regularnie, to zaczynamy od tego, żeby robić jeden przysiad dziennie. Jeśli chcemy pić dużo wody, to zaczynamy od tego, żeby pić jedną szklankę wody dziennie albo chociaż jeden łyk wody dziennie po przebudzeniu. Właśnie tym są mikrokroki. Takimi małymi, wręcz śmiesznie małymi zadaniami, których po prostu jest nam absolutnie głupio nie wykonać. I jak sobie myślę tak, no ogólnie chciałabym regularnie ćwiczyć, ale mi się nie chce, no to sobie myślę, ej, ale zrobić jeden przysiad to w sumie nie jest żaden wyczyn, prawda? Więc wskakuję, po prostu wstaję, robię przysiad, siadam z powrotem. Ale to, co jest bardzo ważne, to ja mam taką gwiazdkę, którą sobie dodaję w głowie do mikrokroków, że nie mówię, że będę robić tylko jeden przysiad dziennie, ale mówię sobie, że ja zrobię przynajmniej jeden przysiad dziennie. Czyli jeśli będę miała ochotę na więcej przysiadów, to ja śmiało mogę robić więcej przysiadów, ale jeśli nie będę miała ochoty na żadnego przysiada, no to przynajmniej ten jeden przysiad zrobię. Okej, mam nadzieję, że to łapiemy. O mikrokrokach wydaje mi się, że ja usłyszałam jeden z pierwszych razów od Mikołaja Kapusty, który prowadzi kanał na YouTubie Dobra Nowina. I też o mikrokrokach przeczytałam w książce na temat filozofii Kaizen, bo filozofia Kaizen to jest właśnie taka filozofia małych kroków. I jeszcze fajną rzecz Ci podrzucę, fajną myśl. Consistency over intensity, co oznacza, że konsekwencja i wytrwałość w naszych działaniach jest ponad intensywności działań, których się podejmujemy. Stąd to moje życiowe motto i to motto, od którego zaczęłam ten odcinek, czyli to, że w życiu nie chodzi o to, żeby działać dużo, ale żeby działać mało i mądrze. No dobra, to skoro już mamy omówione to, jakie mam rodzaje porannych nawyków, czyli nawyki domino i mikrokroki, no to pozwól, że teraz właśnie przejdę do omówienia poszczególnych tych nawyków. Pierwszy nawyk, od którego rozpoczynam każdy, absolutnie każdy dzień, To jest mój nawyk domino, czyli jest to pościelenie łóżka. Niezależnie od tego, czy śpię na swoim łóżku, czy jestem gdzieś, no nie wiem, chociażby w hotelu, to zawsze zaczynam dzień od pościelenia łóżka. To jest taki mój dobry, to jest mój taki pewnik dobrego, udanego dnia. I do tego zainspirował mnie też generał William McRaven. Wydaje mi się, że to on powiedział takie fajne zdanie, że jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od pościelenia swojego łóżka. No ja absolutnie chciałabym zmieniać świat na lepsze, dlatego codziennie rano zaczynam dzień od pościelenia łóżka. I to jest właśnie ten nawyk domino, który pociąga za sobą serię innych fajnych, dobrych i wspierających mnie nawyków. Jakich? Ano na przykład takich, że kolejnym moim nawykiem, tym razem mikronawykiem czy mikrokrokiem jest, ja to nazywam roboczo przynajmniej jedna minuta na macie, ale z reguły chodzi mi o to, żebym wykonała jakiś taki ruch mojego ciała, który ma sprawić, że to ciało moje się rozciąga i w jakiś sposób dbam wówczas o mobilność mojego ciała. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo mam takie marzenie, no nie, w głowie, że jak będę mieć po prostu 148 lat, to wtedy ja nadal chcę móc schylić się do mojej stopy i po prostu zawiązać sobie buta, no nie? Że jakby ten nawyk ma wspierać właśnie mobilność mojego ciała i to, żeby kiedyś na starość, na stare lata, żebym też moje ciało było mobilne i ja byłam sprawna. I myślę sobie, że właśnie w tym pomaga mi ten nawyk jednej minuty na macie, czyli takiego, no minuta chociaż rozciągania. Kolejnym moim nawykiem, tym razem mikronawykiem, jest picie wody. Ale uwaga, bo to nie jest zwyczajne picie wody. Jak ja sobie miałam taki nawyk, który chciałam wyrobić, że ja chcę pić wodę rano, to ja o tym zapominałam. Więc myślałam sobie tak, kurczę, muszę sprawdzić, muszę wymyśleć jakiś sposób, który będzie wspierał mnie w tym, że ja na pewno tą szklaneczkę wody rano po przebudzeniu wypiję. I wymyśliłam, wiesz co wymyśliłam? Otóż codziennie rano i tak mam nawyk picia zielonej herbaty, więc wymyśliłam, że skoro i tak idę do szafki, do kuchni, żeby wziąć ten kubek i wstawiam wodę na herbatę i stawiam ten kubek obok i czekam przez te 30 sekund, nim ta woda się zagotuje, no to w tym czasie ja przecież mogę wypić szklankę wody. I dokładnie nalewając wodę do tego samego kubka, w którym zaraz wypiję herbatę. Dzięki temu jest to oszczędność, mam też mniej do mycia. Więc właśnie kolejnym moim nawykiem, mikrokrokiem jest to, że ja piję kubek wody w kubku, w którym zaraz będę piła zieloną herbatę. No właśnie, no i ten mój kolejny nawyk to jest picie zielonej herbaty, no ale jest to coś takiego małego, ale ważnego dla mnie wciąż. Czwartym moim nawykiem domino jest jedzenie śniadania. Tak, to nie jest wcale dla mnie takie oczywiste, bo zdarzało mi się w moim życiu, szczególnie na studiach, kiedy byłam zaangażowana w wiele różnych aktywności, o czym mówiłam w pierwszym odcinku, to ja tych śniadań rzeczywiście nie jadłam. Pandemia sprawiła, że ja zaczęłam jeść śniadania i naprawdę każdego dnia jem śniadanie. Uważam, że to za mój ogromny sukces. Ale słuchaj, To śniadanie. Staram się, żeby ono było takie po prostu turbo zdrowe i turbo odżywcze dla mnie. I nawet jeśli w ciągu dnia niekoniecznie tak super odżywczo zamierzam jeść, to staram się, żeby to moje śniadanie było właśnie takim pierwszym posiłkiem, który ma sprawić, że dostarczę sobie wielu fajnych składników, które będą mnie wspierać o poranku, ale też, które sprawi, że właśnie skoro zjem takie fajne, odżywcze śniadanie, no to później nie będzie mi się chciało, wiesz, tam zjadać jakichś śmieci na obiad, no nie? Ale co więcej, ja staram się, żeby do mojego śniadania dorzucić zawsze dużą porcję warzyw i owoców, albo warzyw, albo owoców. Wydaje mi się, że zalecane jest jedzenie minimum 400 gram warzyw i owoców dziennie. I ja właśnie te 400 gram warzyw i owoców dziennie staram się zjadać, rozpoczynając już od śniadania, żeby przecież tą ilość marchewek czy innych winogron przejeść do kolacji, prawda? No i na koniec, moim takim nawykiem domino ostatnim, można by powiedzieć last but not least, <laughs> jest nawyk brania suplementów. Ja nie będę Ci mówić o tym, jakie suplementy biorę, bo nie czuję się absolutnie kompetentna do tego, żeby coś takiego Tobie mówić. Na pewno biorę witaminę D3 i omega-3, ale co jest ciekawe, profesor Stachowska ostatnio zamieściła taki post na Instagramie, w którym publikowała wyniki badań, jakie znalazła z 2021 roku na temat właśnie suplementacją omega-3. I co się okazało? Że suplementacja omega-3 nie zmniejsza ryzyka wystąpienia i rozwoju depresji u osób dorosłych. Dla mnie było to totalnie smutne, jak to odczytałam, bo wydaje mi się, że my w psychologii trochę mieliśmy i pokładaliśmy nadzieję w te omega-3, a tu się właśnie okazało najnowsze badania z 2021 roku, przynajmniej opublikowane w 2021 roku, no tam właśnie znajduje się taka informacja, że to nie zmniejsza wcale ryzyka wystąpienia depresji. Słuchaj, opowiedziałam Ci o kilku moich nawykach, o nawykach domino, o mikrokrokach porannych, ale musisz wiedzieć, że ja mówiąc to wszystko, wcale jakby moim celem nie jest to, żeby Ciebie teraz namawiać do tego, że Ty też masz właśnie wprowadzić wszystkie 5 rzeczy, o których ja powiedziałam w swoje życie. Absolutnie nie. Raczej moim celem, nagrywając ten odcinek, było to, żeby Ciebie zainspirować, żeby pokazać Ci moją perspektywę i moje podejście na poranek, na jakieś nawyki, na jakieś rytuały, które mam o poranku. I uwaga, to co jest najważniejsze, nie bierz z tego czegoś, jeśli tego nie czujesz. Jeśli uważasz, że któryś z tych nawyków mógłby być dla Ciebie fajny i wspierający, no to spróbuj, zobacz. Zacznij ścielić łóżko rano i zobacz, jak Ci z tym będzie. Czy to będzie Ciebie wspierać, czy to raczej będzie utrudniać Twoje funkcjonowanie i tak dalej. All right. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. To był drugi odcinek podcastu serii Wolne Przebiegi. Słyszymy się już w następny czwartek.
Także zachęcam Ciebie do tego, żebyś próbował, żebyś próbowała, żebyś poszerzała swoją perspektywę i przyglądała się temu, co Ciebie może wspierać, a co może Ci to funkcjonowanie Twoje fajne utrudniać. I po prostu eksperymentuj, eksploruj. To jest właśnie cecha dorosłych ludzi, że my potrafimy eksplorować i jakby nie boimy się eksplorować, a przynajmniej nie powinniśmy bać się eksplorować i mówić: okej, ty mi powiedziałaś o tym, że fajnie jest spędzać minutę na macie, przynajmniej minutę na macie, sprawdzam. Sprawdzam, jak to u mnie będzie działać. Jeśli u mnie będzie działać fajnie, to może to wcielę w życie. Ale jeśli niekoniecznie, to odrzucę ten pomysł. I właśnie do takiego sprawdzania i eksplorowania i ulepszania Twojej codzienności Ciebie bardzo zachęcam. Dobra, to wszystko. Biorę łyk mojej zielonej herbaty, bo nagrywam ten podcast o poranku i słyszymy się w kolejny czwartek. Trzymaj się ciepło. Cześć, Marta. Cześć, dzień dobry. Z tej strony Marta Kamińska. Witam Ciebie w drugim odcinku mojego podcastu serii Wolne Przebiegi. To jest podcast do słuchania wtedy, kiedy wydaje Ci się, że absolutnie